Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku trochę poopowiadam wam o moich smutkach i w ogóle. Może nie do końca, bo chcemy trochę uch- uchronić pry- prywatność. Zaraz raz powie, Łukasz, ty jesteś taki smutny, że po prostu po co nagrywasz te filmiki na YouTube? Tak, pamiętam. I po co ja ten odcinek nagrywałem? Wy możecie to... Wy możecie teraz śmiać się ze mnie, ale... Ale nie wiecie że tak naprawdę co ja czuję. No, może przejdźmy bez gadania do miejscówki mojej, na której właśnie widzicie jestem. Siedzę na gałęziach. Tam jest mój rower, którym przyjechałem. Lek na smutki. I tak to jest. Dobra, trochę was poprowadzam. Apeluję teraz do wszystkich. Jeśli macie zamiar, zamiar oczerniać tą osobę, pierwszo dobrze ją poznacie. Mamy godzinę dziewiętnastą. Pierwszo, pierwszo dobrze ją poznacie, tą osobę, a później zobaczycie, czy jest wart, żeby, żebyście ją oczerniali. No. Pewnie już wiecie, że mam złamane serce. Nie będę wam tego mówił, bo po co smutki pić. Można wyłożyć sobie złość. Mianowicie, tak jak wziąć kamień, rzucić i tyle. Tak parę kamieni porzucić, pokopać, złość przejdzie. Powiem wam, że ja przez złamane serce o mało w agresję nie wpadłem. Już ja w szkole byłem tak wkurzony na, po prostu na wszystko. Co nie tak, od razu i okaz rogi pokazał.
No po, po prostu to jest smutek, no. Jak to mówią, czas leczy rany. Czas leczy rany, dobra. Ja wam tutaj nie przychodzę. To jest moja nowa miejscówka, jakby ktoś się pytał. No, jakby ktoś się pytał, to to jest moja miejscówka. No, widzieliście to dokładnie, teraz postaram się wam to powiedzieć. Do tej pory nie miałem chęci nagrywania y, filmików. A jakieś skoki czy bomby. Trzeba tutaj też czasami uważać, bo tu nie, jakieś niespodzianki. Za tym, ra... Za tym drzewem jest dom. Tam dalej jest dom. I tam są domy. No ale wiecie, to tak jakby bym krzyknął, to by trochę echo by się rozniosło. A jakby komuś by przeszkadzało, to by zadzwonił na policję, ale po co? Po co mieli dodatkowe problemy, jak ja mam naprawdę po to te problemy? Smutków i bólu i w ogóle. Najlepiej pokażę wam teraz, gdzie ja raz wpadłem w bagno. Mianowicie myślałem, że to jest wyschnięte błoto, a tak naprawdę ono tam dalej było. A, ale patrz, po tych upałach, nie wiem, czy to od słońca, czy to co, patrz jakie pęknięcia pozostali. Nie wiem od czego. A teraz to widzicie, słońca nie ma, ale jest trochę duszno, no może ciut lżejsze powietrze jest, ale tak naprawdę to jest duszno. I najlepiej na tą miejscówkę przyjeżdżasz, kiedy właśnie jest tak chłodno, bo jak słońce tutaj świeci, zaleje się z nieba, to nie da, nie dość, że w ogóle się nie da wytrzymać, to jeszcze tutaj na tym piachu to w ogóle katastrofa jest. O. Ja to się boję teraz właśnie o to bagno. Tu wdepnąłem. Myślałem, że to jest wyschnięte, a tak naprawdę jeszcze to jest mokre, czy nie. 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 Nie.
Czego tam trąbisz? Dobra. Tak szybko się uwinąłem, nie? W pięć minut i już pyk, pyk, pyk. Tego. Taki to... No nie wiem, może będą jeszcze filmiki z tej miejscówki. Mianowicie w tamtej miejscówce to jest trawa po kolana i kleszcze i różne owady. Ale ten dom to po prostu ja się boję tutaj pokazywać. O, nawet tu widać ten dom, naprawdę blisko jest. I, i tak przyjechać to naprawdę się boję. Dobra. A wiecie co ja wpadłem? Mianowicie tu można boisko zrobić. Tu mogę boisko zrobić. No to przejdźmy sobie. Pyk. Dobra, tam jest pias, ale mi się nie chciał naokoło iść. O ty, po raz pierwszy tutaj jest. Także trochę pochodzimy na moim miejscu, a co tam? I tak wpadłem, że można tutaj boisko zrobić. Tylko kamienie jest tam. Nie wiem. Ale fajnie by bojo byłoby stąd. Tutaj postawić dwa kije jakoś. Aha. Patrz, nie. Patrz. Bo jakby piłka by tam poszła, to już byłoby po piłce. W te harmezie. To już byłoby po piłce. Żeby poszła w te harmezie. Uuuu. Poksywy. O nie. To tu jest mnóstwo pokrzyw. Przez, przez to takie to po prostu można sobie pokaleczyć. No chyba, że ktoś byłby pijany, to i tak by nie czuł bólu, to by przeszedł. No więc by tam zasnął. Kurde. Ale tu... Nie. Tak, tak sobie pokopać piłkę, no to pół bieda, ale tak... To nie. Nie, zmienię zdanie, nas średnio się nadaje na boju. No chyba, że tutaj skrócić. Chyba, że bierz tu wbić. Tu wbić jednego badyla, tu drugiego i tak jakoś grać. Albo z, <laughs> tylko z kim ja będę grał? Sam ze sobą to bym zrobił i tak bym jakoś bramkę. Już mam gotową. To ogrodzenie to będzie moja bramka, po co mi więcej. Taka mała i w ogóle. Dobra.
Tam jest las. Nie wiem. Możemy zerknąć, co tam jest ciekawego. O, mam... Nagrałem filmik. Montuję filmik, który nagrałem trzy dni temu i do tej pory nie mogę go zmontować. A trwa tylko dwadzieścia minut. Taki zły humor miałem. Ła, ła. Tu też pokrzywo, wszędzie pokrzywo. Tak to wygląda. Ale... Ty. Widzicie? Tam to jest las. Tutaj w nocy przecież to można się zdygać z tego miejsca. Powiem wam. Taka to miejscówka, ale na upał to było niezbyt dobra ta miejscówka, nie? Tam jest droga, e, właśnie, którą rowerem przyjeżdżam. Którą rowerem przyjeżdżam i tam jest właśnie z górki. Tak fajnie się jeździ rowerem, ale trzeba hamować. Ja nie za, raz nie zahamowałem, prawie gleba była. Musiałem tak łukiem wjechać tutaj prawie, żeby się nie wywalić. W sumie byłem trochę wkurzony, dla mnie to już było wszystko jedno. I tak jechałem sobie. No dobra. Wybaczcie, naprawdę przepraszam was, że będę nagrywał takie smutne chwile, ale mam nadzieję, że chociaż wy to z- zrozumiecie, że czasami youtuber też ma y, smutne y, dni, ale nie zrezygnowałem z YouTube'a. Robię to dla was, robię to z nudów, może to pomoże jakoś przetrwać ten czas, a pamiętajcie, czas leczy rany. Chociaż nie wiem, ile ja tego czasu będę potrzebował, te rany się zgoją i po prostu zapomnieć, mimo że wspomnienia pozostaną, ale lepiej nie wracać do tych przykrych wspomnień. Żyć cudownymi chwilami, bo życie to są chwile. Przekonałem się to na własnej skórze, że życie to są chwile. Tak ulotne jak motyle. Jakieś harmezy, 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 harmezy.
Tu fa-, no, po tej stronie to można zrobić bramkę i sobie pyk, pyk, pyk yy, w gałę pograć. Coś pomyłaś? Nie, jaka, jakaś pajęczyna. <laughs> Jakaś pajęczyna. Wiesz, co tak? Nic nie mam. Dobra, na całe szczęście. Dobra, wdrapiemy się. O! O kur... Patrz, jaka pułapka. Widzicie? Drut. Dobra. Pyk, wchodzimy. No i tu jest wjazd. Właśnie. dwanaście minut. Znów będę montował dwa dni ten filmik. Właśnie tu jest droga. O, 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 właśnie. Właśnie wam to pokażę. Tutaj o. Patrzcie, pie-, pięknie się zjeżdża z górki. A tu taka pułapka. Jakbyś walnął, to już byś nie miał szans. Gleba na cacy. No chyba, że ktoś by miał kask na głowie, no to by mu uchronił, ale w przypadku moim, no to byłoby to groźne. Można powiedzieć, że tu jest jakiś opuszczony plac budowy, bo to trochę <laughs> wygląda mi na budowę, ale tak naprawdę nikt nic tutaj nie robi. Fajnie tutaj przyjechać tak, kiedy już takiego upału nie ma i kiedy można zna- znaleźć kawałek cienia. Bo jak mówię, taki upał to szukam jakiejś innej miejscówki i do tej pory nie znalazłem tam, gdzie by był cały czas cień. Ale lepiej tutaj przyjechać tak godzina siedemnasta i, i można tutaj pobyć. Bo wtedy jest tak cień. Dobra. Także widzieliście to moje miejscówki, tak pochodziłem. Poopowiadałem wam. No i cóż tu jeszcze wam powiedzieć. Mam nadzieję, że chociaż jak nie w życiu, to choć na YouTubie. A, ale je, jeśli jest, jak nie w życiu, to na YouTubie może coś mi się uda yy, zdobyć. Mianowicie mam obecnie, miałem osiemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dziewięć, tak z osiemdziesięciu jeden subskrypcji spadł na siedemdziesiąt dziewięć, później do osiem, znów osiemdziesiąt jeden, aż teraz mam osiemdziesiąt yy, subskrypcji, tak? Także w ogóle to poplątaniec, albo YouTube coś ksani tymi subami, albo po prostu Ale jest, jest coś, co chcę pokazać. Żeby nie tej pokrzywy, to ja bym przeszedł. Mianowicie tu jest, tam jest droga, co rowerem przyjeżdżam, ale znam te okolice tego. A, a o tam, o, o tam o, za łąkami, za tymi poksywami jest jakaś droga. Jest jakaś droga za tym domkiem. Tam o, każdy raz w tamtą stronę jest jakaś droga. I tak mi zastanawia się, którędy to byłoby można jechać. Ale, ale lepiej nie jechać, bo chcę zgubić. No to ja dziękuję bardzo. Także jeśli ktoś odważy się, żeby zasubskrybować mój kanał, kliknął subskrypcję, no to nie anulujcie to tej subskrypcji, bo później ktoś kliknie subskrypcję, a później zrezygnuje i później znów kliknie subskrypcję, no to już YouTube sam nie wie, czy dać tą subskrypcję, czy też nie, i dlatego, i dlatego jest taki making subskrypcjami. Także jeśli nie sprawiacie mi dodatkowych przykrości, także ja was nie namawiam, ja was tylko grzecznie proszę o subskrypcję i łapkę w górę, prawda? No. Dobra. Dobrze, że mam gdzie siedzieć. Przynajmniej na tym miejscu mam gdzie siedzieć. Na tych y, gałęziach. Paletach. Nie, na, na tych gałęziach, no. No to usiądźmy sobie. A, Boże, dobra. No to usiądźmy sobie. Dobra. Także jeśli wam... Także to będzie koniec, co tutaj dużo gadać, żeby wam nie był nudny film. Cieszę się, że już mogę nagrywać filmiki do dwudziestominutowe. No.
Także jeśli wam filmik się spodobał, no to zostawcie łapę w górę. Jeśli się odważycie, no to kliknijcie subskrypcję i już jej nie anulujcie. Musicie też podjąć, jak w życiu, decyzję. Albo subskrybujecie mój kanał, albo nie. Także zachęcam do zasubskrybowania i nie anulowania subskrypcji. No i nie wiem, jakiś miły, pozy- ale naprawdę was proszę, zostawcie pod tym filmem mimo tej łapki w górę i subskrypcję. To tam jest, ale o, teraz słońce wychodzi. Ale naprawdę y, zostawcie mi miły komentarz, taki, który pomoże mi trochę wspierać na duchu. Nie wiem, nie wiem jaki dać na przykład. Wymyślcie sami. Y, po prostu taki y, komentarz, który pomoże mi, który mi poprawi humor. Nie wiem. Ty, Adam, na przykład będziesz wiedział, jaki komentarz napisać. Jeśli jakiś mi komentarz się spodoba, no to dam łapkę w górę i przypnę serduszko, także warto mnie pocieszyć, warto mi sprawić radość. Słońce świeci. Pokażę wam na koniec filmu, akurat słońce wy wyszło. Słońce świeci, ale nadzieja umarła. Także naprawdę proszę was tylko o komentarz miły, pozytywny, który, wiecie, wspiera mi na duchu. Także to byłoby na tyle. Trzymajcie się ciepło. Na razie.